Jedną z czołowych odmian wyprodukowanych w technologii SAATEN-UNION jest odmiana SU Perspectiv. Jest to odmiana zarejestrowana w Polsce w 2021 roku z plonem na poziomie 113,3% wzorca. Odmiana ta cechuje się nie tylko podwyższonym plonowaniem, ale także bardzo wysoką odpornością na takie choroby jak podstawy źdźbła, mączniaka czy pleśni śniegowej. Dzięki temu odmiana ta doskonale sprawdza się na trudniejszych stanowiskach monokulturowych. SU Perspectiv cechował się również podwyższoną odpornością, tolerancją na zakwaszenie gleby o 24% lepszą od odmian wzorcowych, dzięki czemu doskonale sprawdza się na kwaśniejszych stanowiskach żytnich. Z punktu widzenia technologicznego przyjęło się uważać, że żyta hybrydowe nie wyróżniają się w kontekście zawartości białka niczym szczególnym. Tu jednak SU Perspectiv również jest w stanie zaskoczyć, ponieważ w toku badań rejestrowych cechował się zawartością białka na poziomie 10,5%, podczas gdy średnia zawartości białka dla odmian hybrydowych wynosiła zaledwie 10,2%. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Niemniej jednak, jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat sporyszu, strategii radzenia sobie z nim, czy usłyszeć trochę więcej na temat odmiany SU Perspectiv, czy pozostałych z oferty hybrydowej SAATEN-UNION Polska, to zapraszam Was do kontaktu z naszymi doradcami handlowymi, do wejścia na naszą stronę, czy śledzenia nas na naszych profilach społecznościowych. Adresy znajdziecie poniżej. Cześć!